Zawracaliście kiedyś na skrzyżowaniu o ruchu kierowanym, tym kolizyjnym skrzyżowaniu? Tutaj właśnie będziemy zawracali. Teraz kto tutaj ma pierwszeństwo? Przede wszystkim trzeba wiedzieć, skąd będą nadjeżdżały samochody i na których przejściach dla pieszych mogą być piesi. Tutaj oczywiście musimy ustawić się tak, żeby po pierwsze zająć właściwy pas ruchu, po drugie, żeby nie najechać na linię ciągłą, która rozdziela pasy ruchu już w obrębie skrzyżowania. I teraz zobacz, że ustawiamy się na lewym pasie, bo łatwiej jest mi zająć lewy pas, bo na prawym mam linię ciągłą. Później po zawróceniu zmieniamy tylko pas ruchu na prawy, no bo prawym powinniśmy jeździć. Proste i subskrybujcie ten kanał, bo nauka jazdy zaczyna się tutaj.